Witam wszystkie bliźniaki i zapraszam serdecznie na prognozę lutego 2023, który wygląda dla Was bardzo obiecująco. Szczególnie energia służy Wam do 18 lutego, czyli większość miesiąca, bo miesiąc jest krótszy, tak, tego roku, będzie z pozytywną energią dla Ciebie, aby się spełnić. Rozpoczynamy intensywną i bardzo gwałtowną i bardzo uraniczną, czyli zmienną, nawet rewolucyjną, bardzo ognistą pełnią w znaku Lwa, która jest w pozytywnym aspekcie dla Ciebie. Pełnię zakańczają, finalizują, podsumowują i u Ciebie chodzi temat komunikacji, temat przekazywania wiedzy, przekazywania informacji. Może będą to jakieś egzaminy, może to będą jakieś warsztaty, jakieś spotkania. Może otrzymasz bardzo ważne informacje, może postanowisz się uczyć, może postanowisz wyjechać, może zrozumiesz coś zupełnie inaczej, czy też oświeci Cię podczas tego dnia, aby pomyśleć o sobie i spełnić się osobiście. Ponieważ podczas tego dnia Mars, który znajduje się w Twoim znaku, stoi w kwadracie do znaku Ryb, chodzi o Twoją drogę powołania. Ten Mars jeszcze do marca 23, czyli przez cały luty energia jest przy Tobie. Energii masz dużo, dużo mocy, dużo siły i tą energię masz przeznaczyć dla siebie, na swoje marzenia, na swoje życzenia, do tego, aby działać, aby inicjować, nie tylko zbierać informacje, ale może właśnie uczyć się. Uczyć się komunikować, w inny sposób mówić, otwierać się na nowoczesność, na technikę, może na pracę online, może na pracę z jakimś tam nowym sprzętem, czy poznawanie nowych programów. I myślę, że podczas tej pełni będzie ten temat zmiany drogi powołania. Ponieważ Wenus do 20 stoi w kwadracie, może być tak, że te bliźniaki, które nie spełniają się w swojej profesji, czy też te bliźniaki, które nie są na drodze powołania, czy też te, które inwestują dużo czasu, dużo swojej fantazji, dużo inspiracji, swoich kreatywnych talentów, nie są odpowiednio opłacane i pomyślą o zmianie i taka byłaby ta energia. Pamiętajcie, że Saturn jeszcze do 7 marca stoi korzystnie dla Was raz na 30 lat. I decyzje zawodowe które teraz podejmiecie razem z tym Marsem, który naprawdę daje dużo siły, dużo mocy, dużo wiary, dużo takiej dynamiczności, które podejmujecie, są na następne długie, długie lata. I on działa korzystnie, dlatego że czuje się w wodniku bardzo dobrze. Jeżeli nie jesteś na drodze powołania, jeżeli chcesz coś zmienić, to poczujesz to podczas tej pełni lub też informacje, wiadomości, które usłyszysz, które przyjdą, czy też sam zrozumiesz, czy też sam przeanalizujesz, czy też sam przeanalizujesz sobie, będą wrzucały Was w kierunku tych profesji, gdzie naprawdę spełniacie się osobiście. Słońce bowiem do 18 lutego także działa na Twoją korzyść i razem ze Słońcem czas jest dobry i z Saturnem na naukę, na poszerzanie swoich horyzontów, na wyjazdy, na współpracę i kooperację z zagranicą, na załatwianie wszelkich spraw urzędowych, sądowych związanych z wizami, z wyjazdami, czy też jakichś wyższych instancji, na to, żeby występować, żeby mówić, pokazywać się, napisać książkę, zrobić sobie prawo jazdy, kupić auto, ale jakieś nowoczesne, tak? Dlatego, że stare produkty będą się kończyć, otwierać się na to nowe i ta energia powietrza, czyli Pluton będzie od marca 2024 działał korzystnie, będzie dawał Ci mocy, siły, wiatru w żagle do tego, abyś się realizował. Merkury dookoła pełni stoi w pozytywnym aspekcie do Neptuna, a i Wenus także, ale Merkury do 11 jest w znaku Koziorożca i będzie łączył się także z Plutonem. I tutaj uwaga, 10 lutego są tematy przede wszystkim poruszone finansowe i zabezpieczeń. Widzę, że wielu z Was niektórzy od marca 23, inni pod koniec roku 2024 wychodzą z zobowiązań wszelkiego rodzaju. To jest pierwsze, ale także możliwość pojawienia się nowego sposobu, zupełnie czegoś innego. Pluton jest radykalną zmianą, dogłębną zmianą, jak tu może niektórzy z Was byli w jakichś uzależnieniach, czy też były różne sytuacje związkowe przez ostatnie 15 lat, czy też finansowe. Tak teraz wszystko będzie się prostować. I z Merkurym w znaku Koziorożca widzę, że coś załatwiacie, że będziecie rozmawiać. Chodzi o układy, chodzi o współpracę, o kooperację, może chodzić o jakieś urzędy, może chodzić o ubezpieczenia, może chodzić o jakieś lokaty, może z czegoś się wycofać, zrezygnować. Podczas tego 10, kiedy Merkury w koniunkcji do Plutona jest niebezpiecznym aspektem, gdzie trzeba uważać, czyli nie podejmowałabym zbyt pochopnych decyzji, czy też nie stawiałabym, nie wiem, jakichś tam całych moich pieniędzy na coś, białe, czarne i tak dalej, bo to może być szachmat, czyli można tutaj wszystko stracić, ale można też wszystko zyskać. Podeszłabym właśnie bardzo na luzie i podczas tego dnia właśnie nic nie robiła, nie ryzykowała, ale także w komunikacji wszelkiego rodzaju, czy też w ważnych rozmowach, szczególnie z jakimiś wpływowymi osobami, czy też może te osoby są niewpływowe, ale mają dla Ciebie jakieś ogromne znaczenie, czy gdzieś czujesz respekt. Przełożyłabym te terminy na inny dzień, na przykład już na 11 czy na 12, bo Merkury przechodzi do znaku Wodnika i tu pozostanie do końca miesiąca. Razem z Merkurem w znaku Wodnika trygon jest bardzo dobry czas na zarabianie pieniędzy, właśnie wtedy na rozmowy, na kontakty, na załatwianie wszelkich spraw urzędowych, sądowych, na wyjazdy, na realizację Twoich wizji, Twoich planów, na naukę, poznawanie nowych ludzi, z którymi jesteś naprawdę na jednej fali, z którymi się bardzo dobrze rozumiecie, gdzie macie wspólne cele i wspólne wartości i ta energia tego powietrza będzie Ci na pewno służyć. To mogą być także współprace i kooperacje, czy też prace online'owe wszelkiego, czy też coś nowoczesnego, coś innego, coś, co otworzy Cię na tą nową energię, do tego nowego świata, który już teraz trwa od roku 2020. Polegaj na swojej intuicji. 15 Wenus łączy się z Neptunem i ponieważ Słońce jest jeszcze w Wodniku, czyli i Słońce, i Merkury, Merkury przyświeca Ci od 11 do końca miesiąca, Słońce od 1 do 18, ale także polegaj na swojej intuicji. Wenus bowiem jest w kwadracie i chodzi o Twoją drogę powołania. Już to mówiłam, ta Wenus stoi na samym szczycie horoskopu, jak się pokazujesz, jak się czujesz, czy jesteś zainspirowany, czy jesteś właśnie w pracy dobrze postrzegany, chwalony, czy poświęcasz się czemuś. Na pewno widzę wiele bliźniaków w pracy dla innych. Ta praca dla innych, dla wspólnie, dla kogoś będzie bardzo ważna dla Was i tutaj widzę także takie korzyści dla bliźniaków. Zastanówcie się, czy właśnie jest to mniej więcej ten kierunek. Uwaga, 16, Słońce w koniunkcji do Saturna. Dobrze, i Słońce, i Saturn stoją korzyści. To może być bardzo ważny dzień, czy też jakaś decyzja urzędowa, sądowa z korzyścią dla Ciebie. Ktoś, jeżeli może czeka, czy ma jakieś, nie wiem, trwają jakieś sprawy sądowe, czy urzędowe, czy jakieś inne, jakichś wyższych instancji, mogą te wiadomości przyjść z korzyścią dla Ciebie. Pozytywne Pozytywne zakończenie i 18 Słońce opuszcza znak Wodnika i przechodzi do znaku Ryb, gdzie pozostanie 4 tygodnie. 18. Wenus przeskakuje podczas tego dnia do znaku Barana i mamy 20 nów Księżyca w znaku Ryb. Nowe początki, nowe początki zawodowe, nowe początki profesjonalne. Ten nów ma bardzo dobre aspekty, ale jest także energią zmian, no bo to są ryby. Merkury bowiem stoi w pozytywnym aspekcie do Jowisza i Wenus stoi w pozytywnym aspekcie do Plutona jeszcze, zanim przeskoczy do znaku Barana. Jakaś nowa współpraca, jakaś nowa kooperacja. To może być protekcja ze strony przyjaciół. To może być nowa szansa i możliwość od jakiegoś kolegi, znajomego, kogoś, z kim się dobrze rozumiesz, z kim masz wspólne cele, wspólne spojrzenie. To może być jakaś grupa, jakaś organizacja, to może być jakaś grupa online'owa. To mogą być jakieś grupy social media, gdzie będziesz miał, nazwijmy to, czy internet, gdzie będziesz miał z tego korzyści, gdzie przyjdą jakieś dobre wiadomości, ponieważ tutaj znajduje się Jowisz i Jowisz proteguje Cię, pomaga Cię, chroni Cię do 15 maja 2023. Otwórz się na współpracę i kooperację, na nowe, coś nowego, coś zupełnie innego. Jeżeli poczujesz tą energię, ponieważ Wenus przechodząca do znaku Barana mówi także o możliwości poznania kogoś nowego, poznaniu wejścia w nowe relacje, w nowe partnerstwa i te osoby pojawią się z kręgu przyjaciół, z kręgu znajomych, czy też przyjaciela od przyjaciela, gdzieś tam będziesz, czy będzie to jakieś party, czy będzie jakieś spotkanie, że można kogoś fajnego spotkać, jakaś bardzo ognista historia, bardzo ważna dla Ciebie, ale także się dogadać i z tą osobą zaprzyjaźnić. Tak, i ta Wenus, także wszelkie prace, które są związane z grupami, z social mediami, czy z internetami, czy nazwijmy to pracę w nowoczesny sposób, przynoszą Ci także korzyści i zabezpieczenia materialne. Coś nowego, coś innego, co tutaj się pojawi i przyjdą także te korzyści dla Ciebie z zewnątrz, ze strony przyjaciół będzie jakaś propozycja i w to bym na pewno wchodziła. Pomyśl o sobie, pomyśl o tej drodze powołania. Takim bardzo ważnym tematem tego miesiąca lutego jest Twoja kariera, Twój status, czy się spełniasz, czy jesteś na drodze powołania, czy zarabiasz odpowiednio, czy wykorzystujesz swoje talenty, czy robisz to, co lubisz. W każdym bądź razie nie masz tutaj z siebie rezygnować, czy nie masz odkładać czegoś, czy powiedzieć, coś zrobię później. Lepszej okazji do działania jak teraz razem z tym Marsem, który dodaje Ci dużo siły, dużo mocy, dużo energii, no mieć nie będziesz w tym roku, tak? Czyli dla Ciebie jest teraz działać, teraz inicjować, teraz wchodzić.
W coś nowego, w coś zupełnie innego. Nie bać się, bo jest dużo mocy, dużo siły i jesteś chroniony przez planety. Merkury stoi pod koniec miesiąca, czyli 21 w kwadracie do Urana. Znowu niebezpieczny aspekt. Możliwe, że w tym miesiącu usłyszymy, że w świecie będą jakieś trudne uwarunkowania, czy też wydarzenia, ale i ten aspekt 21, ale także Merkury w koniunkcji do Plutona. Uwaga, aspekty niebezpieczne, także wypadków drogowych, złych informacji, które mogą dojść ze świata, czyli aby to nie miało wpływ na Twoje życie. I Merkury z Wodnika stoi w trygonie do Marsa. Bardzo dobry aspekt. Te nowe cele, nauka czegoś nowego, czegoś innego, współpraca, kooperacja, poszerzania Twoich horyzontów przynosi zabezpieczenia finansowe, przynosi zadowolenie, przynosi fajnych, wartościowych ludzi, przynosi możliwości dopasowania się do tej nowej energii, zrozumienia tego, co tutaj się dzieje, ale także spełnienia osobistego, jeżeli odważysz się wskoczyć na tą drogę powołania. Rób w tym roku w tą stronę małe kroczki, a jeszcze na pewno się uda, dlatego że masz przy sobie wszystkie planety w tym miesiącu stoją właściwie oprócz tego nowiu, dookoła tego nowiu. Ten temat tej drogi powołania od pełni w znaku lwa do nowiu jest temat kariery i pracy. Otwiera się na to nowe, na to, co lubisz i gdzie naprawdę się spełniasz i wykorzystujesz do tego talenty. Powodzenia, bliźniaki, pięknego miesiąca. Zapraszam do konsultacji prywatnych, do których potrzebuję dokładnie Twoją datę, godzinę i miejsce urodzenia. Wszystkie informacje znajdują się w opisie pod nagraniem. Powodzenia i wszystkiego dobrego.